Tutaj Cuba i Łuki.
Ja tu jestem.
Tu jest.
Tu jestem, B.
Dzisiaj będziemy wchodzić do Netheru i szukać tego domu, tego zamku, czy tam siedzi ten smok, te wszystkie jego pomocnicy, coś takiego. I będziemy tych skrzynek, tam jest złoto, diamenty, wszystko, będziemy sobie zabierać. Później ten zamek cały rozwalimy. No a TNT my nie wzięli, to musimy wziąć później.
Ten no.
No i będziemy teraz Raczej,
Dzień tak. Tu jest to. To coś. Mogę to wziąć?
co? Nie, tego nie bierz. Mamy takie mamy całą zbrojkę diamentową, enchantowaną.
Okej. Enchant, ja idę do rowu.
Mamy mieczyk enchantowany, kill of enchantowany, 64 lampki, bo tam trochę ciemno jest.
O, parę.
64 strzały, łuk enchantowany, 64 refy, no powinno wystarczyć.
Ja nie wiem.
Dobra, się przełączyć, znaczy tak coś zrobię. Hopa. Dobra, czekaj, czekaj, tak się kieruję teraz. Dobra, gdzie jesteś?
Ja z rowu wychodzę.
Pomyślcie, co on robi.
No, wylazłem.
O, słupek.
Jestem.
<laughs> Dobra.
Dobra.
Teraz wchodzimy do Netheru.
Dawaj, wbijamy.
My tutaj troszkę już szukaliśmy.
No.
Ło, wyszło.
Nie, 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 nie chcę.
My trochę tutaj szukali i znaleźliśmy ten dom. Tylko tu jest... O, już oberwałem.
Wow.
Widać, już jest lipa. Ło, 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 ło. Czekaj, ja się...
O, ale kubuj.
Ja nie zjadłem refa.
To co za gnój? Wow.
Kurna. <laughs> Gdzie on jest? Jest!
O, tu jest jeszcze.
Zabiłem jednego. Nie mogę trafić. <laughs>
Tu jest gnój.
Dobra. O, czekaj, refa, refilajemy.
Gdzie ty jesteś?
Jeszcze jednego.
O nie!
A, jest gita. Czego ja się palę?
O się jarisz.
Dałem takie słupki, żeby prościej było trafić do tego.
Ty, idziemy na tamto duże?
Czekaj. Ło! W każdą stronę dawałem. Dobra, idziemy. Nie, bo ja tu już znalazłem to cały ten zamek wielki. Bo myślałem, że tego nie będzie, a trochę poszłem, znalazłem. O, właśnie o taki...
O, takie coś.
O, ale auto. O takich właśnie mówię ludziach. O takie, o. Trochę to zabijemy.
Ale gnój. Chłopie, ale z tego za chwilę więcej wyjdzie. Ty uważaj.
A, są cztery, o, nie, dwa.
What, what? Wow.
To z tego jest cztery jeszcze.
Jeszcze rzuca coś we mnie, ja pierdolę.
Zabite? O, jeszcze jeden.
Ty, to strzela.
Jest, jest, wow, wow. Czego ja kilo...
Biegnę.
Czego ja biłem nie mieczem, tylko łukiem?
Wow.
Gdzie on jest? Tu jest. A, ale małe.
Wow.
Kolejny? On tak szybko rosną?
Co mnie tak pieprzy? Wow.
Takie... W ogóle jak to słychać?
O, to małe coś rzuca tak?
Ła, ła. Idź, idź.
No.
To z góry. Łuk. O ty Żydzie.
A!
Widzisz, odbiłem, bo on puścił to. Jak się nazywa? Zapomniałem, jak się nazywa. To, co puścił tą kulkę, nie pamiętam, jak się nazywa. Tą kulkę, ja to z łuku odbiłem i jeszcze w niego trafiłem. Dlatego tak rób, to jest bardzo fajne. O, tu jest ten właśnie dom.
Biegnę.
Pa, jaki zoomek. O, dobra, trzeba sobie zejść.
O, ty, tym jest kościek z mieczem.
Ło, kościak mieczem bierzemy cię gnoju. Ale go trzasłem. Ło, nie ma już.
O, węgiel dał.
A no tak, bo on węgiel daje.
Poczekaj, Rufus zrobię.
Czekaj, ja tu mam troszkę tego. A, że my kilofek wzięli. Hop, hop, a i bum.
Ja nie brałem.
O, już jest skrzynka. Już jest skrzyneczka. Patrzymy. Takie rzeczy mogą być. Pomyśl tak na survivalu, wchodzicie do neteru. Tyle rzeczy zdobujecie. Tylko ja to rozwalę. Ło, szkoda, że sobie siekierki nie wziąłem. Gdzie jesteś?
Poszłem na prosto.
Też już tam jest. Co tu jest?
Patrzę.
Sorki, bo troszkę ciemno może być. O, ale to też dużo nie daje zbytnio. Albo daje, nie wiem.
Szukam, szukam, ale nie ma.
Ło, te, one tak rzucają. Ten tam poszedł. Ło, czekaj, czekaj.
A tu nic nie ma.
O, ło, skrzynka. Można tu wejść? Można. Tak. Kop jest.
Nie.
Mam dwie skrzyneczki. Ło, fajowe.
Gdzie ty jesteś? Gdzie ty?
Takie rzeczy mogą być. Dobra. Zaraz walimy. O, tego nie bierzemy.
A tu jesteś.
Właściwie ja już idę do ciebie. Bo nawet <laughs> skrzynkę wziął. Ja mówię, nie bierzemy, ten wziął. Ten zeszłeś?
Idę.
Nie, bo tam takie drabinki były, chodź. Znaczy takie schody wielkie.
Gdzie?
O, tu.
Ty miałeś schody.
Kurczę. O, tu były schody. O, tu. Są schody.
No to ja tu wlazłem chyba.
Ej, będziesz tak oświetlał wszystko?
Nie.
Ło, schody w dół. Coś tu słychać.
Trudno jest skrzynka.
Ło!
Co to jest?
A!
Kościak z mieczem. Ty baranie.
O, jeszcze się ciepłem.
Trzepłem go.
Ja biorę.
A, ja mam inną.
Ło, dwa diamsy i to.
U, ja mam dwa te.
Czekaj, ja muszę zobaczyć.
Ja mam dwa złota i...
Muszę zobaczyć.
Nie.
Muszę zobaczyć.
O to było.
Muszę zobaczyć. No nic nie ma. No to daj to, bo nie widać tu.
To i to. Nie, bo ty zabierzesz.
Nie, ja tył będę widział. No, takie coś było, tylko ten nie chce dać. Idziemy, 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 idziemy.
I... Ło, tu jest zamek.
Idziemy. Ło, tu jest dziura. <laughs> Dziura, to jest przepaść. A, jakby mi coś tak działo teraz. Ty, ale schody.
Wow.
Co chcesz?
Ja mam skrzynkę.
Czekaj, ja lecę, lecę.
4 srebrna, jedno siodełko na konia, 2 złota.
A czy nie właśnie, dlaczego tu jest ten? Siodełka na koni, jak tu nie ma koni. O, takie coś.
Aż zabrał. Tu jest coś? Jest. No, uważaj, jak łazisz.
O ty. Ty, jest tu, są tu, są tu. Zombiaki. Gnoju.
O, bez refa.
Oh no.
O. O, nic nie widać, palę się. Aj, widzisz. Tak się tłucze zombiaków. Nie. Nie mów.
Nie.
Nie, nie przejdzie tędy. Lipa. Tylko o, tyle tego wziąłem, to trzeba jeść.
Ja mam trzeci level, prawie czwarty mam.
Ja mam... O, 15%. Zawaliście. Normalnie. Zamknij. No dobra. Myślę, że wytrzyma.
Gdzieś ty polas?
Idę za tobą. Ale wolno idę. Czekaj, jestem na powerze. To skrzynkę sprawdzę. Rozwalaj skrzynki, bierzesz i zostawiasz.
Po co?
I się później myli, ty.
Je tam.
Nie za tępy.
Zamknij tu.
A właśnie, jak coś to wbijajcie na niego na kanał, ma nowy kanał taki.
Oh no. Tu nie można.
Kanał nazywa się Lipa. Znaczy nie, no jak twój kanał się nazywa?
Luki, luki.
Loki, Loki. A ja Kuba, Kuba. <laughs> Wbijajcie do niego.
Dobra, <laughs> ja już wychodzę do góry.
Nagrał tam jakiś durny, powiem, filmik o jakimś... Czym ty?
Co ty?
O czym ty nagrywałeś?
Chłopie, ja Mystery Boxa za tysiaka.
Widzicie? Mystery Box, coś takiego jak się to mówi, za tysiaka.
Ty, ten gnój tu jest! Chodź tu, chodź tu szybko, chodź tu szybko.
Za tysiaka. Zostawiam go. No i ludzie, ja na niego pójdę.
Chodź tu.
Wow, jednak jesteś tu.
No jestem. Tu jest.
Paki power na schodach.
What? Ale rzuca jak...
Ciur, gdzie ten Żyd jest?
Ty, on lata! <laughs> On lata, on jest nad nami.
Co? Wow, latasz? Fajnie. Ja każdego zabiję. Ludzie, wchodzimy tu.
Dzi. Do lawy?
Jaka fajna lawa. <laughs> O, tu jest parkour.
No zbiłeś. Dawaj tu w dół może.
Hop, hop.
Dawaj może tu w dół. Gdzie ty polazłeś?
Gdzie? No idę.
No to.
Hop i przemyk. Łonie. Tu. Lampa.
Jest skrzynka.
A, jeszcze do góry trzeba leźć. Jest lawka.
Mam skrzynkę. Chłopie, nie, za tą.
Czekaj, ja lecę do ciebie. Muszę zobaczyć ja każdą skrzynkę muszę zobaczyć.
Pięć srebrnych. Pięć srebrnych.
Śród, tu. Tak bez lampek chodzisz.
No.
Bo co tu jest? To jest fajnie.
Ej!
Nie srebr, tylko złota.
No, złoto.
Gdzieś to.
Wow.
Co tu jest? Co tu jest? To lipa tu.
Ja cię tam zepcham.
Sam cię pchnę za chwilę.
Nie.
Tu jest taki balkonik fajny. Fajny balkonik. Dobra, jednak chyba tego nie rozwalimy, bo to jest mega, to mega duże. No.
Dobra, tu jest mega przepaść. Ja lepiej idę.
Tu nic nie ma?
Gdzie ty jesteś? Tam gdzieś jesteś.
Ty! Gdzie ty jesteś?
My się mijamy. Patrz się przez to okno. Przez to...
O, dobiłem się.
Trzeba.
Wziąłeś kilof.
Jaki kilof?
A, widzicie ludzie, z nim grać to.
Po co mi kilof? To nic nie ma.
Dobra, wchodzimy sobie tu. Ja mam takie rzeczy, co mogę dobić.
Zleź tam. Wow. Ej! Co ty robisz?
Narowa!
Ty gnoju!
<laughs> Wyczek, dam ci kamyczek.
Ty ciuchu!
Masz?
Po chuj mi kamyk, chłopie! Co ty? 11? Czy ileś?
Dobra, zostawiamy gościa. Wbijaj się tam na kanał Łukiego, Lucky Luke, a ty tam co ile dni dajesz filmy?
Ej tam, ja cię zostawiam. Nie wiem.
Bo on w ogóle film nie. Patrzcie.
Dużo razy.
Śród.
Ja muszę gdzieś drzwi znaleźć.
Życia. Drzwi. Tu nie ma drzwi. Hop, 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 hop.
Gdzie ty, Żydzie, jesteś?
Właśnie szukam ciebie.
Kurwa, tu jesteś. Złaź tu w dół.
Nie ma zejścia w dół. Wyjście do góry.
Tu jest balkon.
Jest skrzynka.
Chyba.
Czego ona tak krzywo zdana?
Nic nie ma. <laughs>
Ty, bo my w kółko chodzimy. Nie no. Miała być ostra walka, jest lipna walka.
No to chodź tu na dół.
No dobra.
To jest zajebiście, patrz się. Patrz się. Patrz, ale jestem głodny.
No ta reklama się pokazuje. Czyli Mystery Box za 1000 zł.
Ale tu lawa fajna. What the fuck, coś rzuca. Wow, tu jest to coś tu.
Wow, o, przeszłem.
To coś tu strzela.
Ty Żydzie.
Wow.
Czekaj, odbiję to. Odbiłem.
<laughs> Tak.
Patrz.
Wow.
Kurczę. Ej, do mnie niech strzela. Odbiłem. Chodź tu do mnie. A, nie <laughs> odbiłem.
What? <laughs> We mnie rzuca, idiota.
Odbiłem. Nie odbiłem. O, odbiłem.
Wow. Odbiłeś.
Odbiłem.
Nie odbiłeś.
Ja odbiłem.
Poleciało za tobą.
Ło. Gdzie on jest w ogóle?
Tu rzuca.
Ja odbijam, ty nie odbijasz, ty nie celujesz. Co mnie dziabło? Ło.
Ty rzuca.
Na ślepaka. Znaczy nie, bo trochę...
Strzelam tam gdzieś. O, tam jest. Widziałem go.
Wow, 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 palę się, palę, palę, palę się. Wow, ale latam. Nie, refa. Idziemy refa.
O, strzela
Dobra, tyle wystarczy, przecież tyle żrem.
Dobra, nie będziemy się z nim napieprzać. Ty. Pokaż się z tyłu.
Co?
A nie, dobra.
Co, mam strzałę w plecach, bo mi strzeliłeś we mnie.
Nie, ale tu jakieś dwie strzały latają, patrzcie. Ty to widzisz?
Łoż! Nie, ja tego nie widzę. Strzały latają koło ciebie.
No co ty gnoju strzelasz we mnie?
To było fajne. O, szczurt.
Siemka, siemka młody.
Ludzie, u mnie filmy będą codziennie po jednym o godzinie 15 dzisiaj.
Gnoju.
Też będzie o 15 go wystawiam. Sorki, że nie nagrywałem, bo czasu nie znalazłem.
O, ty coś rzuca, coś rzuca.
Rzucę, nie wyrzucę.
Ole wyskoczyłem, ja cię.
Biegnę.
2 metry w górę wyskoczyłem.
Jestem w takiej małej wysepce.
Ty no, jak gdzieś tam przyrósł.
Dokładnie nie wiem.
Myślałem, że jesteś po drugiej stronie.
Dobra, jak w Bedwars. Kurczę. Do lawy wpadłem. A, lipa, lipa, ludzie, lipa jest. Dobra. Macie, to moje wszystkie cypirysy. Creative hop. O, w ogóle nawet nie będzie.
Ja też mam wchodzić?
Ty nie. A jak chcesz to weź, bo ja sobie będę teraz chodził. Lawa, łacia, pacia. Ty Żydzie. Czekaj, ja tego Żyda w powietrze wywalę. Chodź tu do mnie.
TNT.
Gdzie on jest? Tam jest, ty Żydzie, ty. Podpalamy cię. Widziałeś takie coś kiedyś? Ło, myślałem, że ucieknie. A nie, nie zdążył. <laughs> Pali mi żula. Śród. Wiecie, nagrałem sobie taką inną wersję jeszcze tego Minecrafta. Teraz, czekaj, teraz się włączę. Inna wersja tego Minecrafta.
Ej, bo ja spadnę.
Tu, czekaj, ja sprawdzę jeszcze. Tu normalnie świnie są. Patrzcie. Świnia to jest to. Świnia tak wygląda. Tak. Bez niczego. Normalna świnia. A popatrzcie teraz tak. Ja se wyjdę z tego Minecrafta. Wejdę sobie w tego Minecrafta, tu gdzieś tu też jest. Tego Minecrafta. Wchodzę w to samo. Bo tu mam to samo nagrane. I mam tą świnię i ona ma... Lipa, lipa. Gdzie ta świnia?
Jezu.
Świnia mi w neterze zginęła. Patrzcie, i ona ma diamentową czachę. No a jak ją zabijesz? Diamentowej czachy nie da, mięsko da, diamentowej. Patrzcie, za każdym razem ta świnia ma ten diamentowy kask.
Dobrze,
Jak to kusi, żeby wziąć ten kask, a nie da rady. Sam mam ładniejszy. Lipa, fajnie.
O mała świnia, świnia, świnia.
Dobra, wchodź w tamtego Minecrafta.
O, ale piosena. Świnia. Czekaj, teraz wam jeszcze pokażę.
Omy. O, Cypis! Cypis, nie uciekaj.
Naluwa.
Siema. Siema, Cypis. Cypis.
Patrzcie. Cypis, to jest że. Co?
Ło, co cię tak chyla?
Ej, ludzie.
Co ty robisz?
Gdzie ja jestem? Czekaj.
W jakiejś dziurze.
Czekaj. O nie, weszłem tu do dziury. Tylko to jest inna grafika, a tak to patrzcie. To są moje farmerzy. Ludzie farmerzy dobrze żyją. Mają tak, obudowałem im równiutko pięknie. Dobudowałem im o te pola. O te pola im dobudowałem. Ten dom im dobudowałem. Normalnie różnice, znaczy różnicy nie ma, bo są identyczne rozmiary. A tych ludzi nie wiem, dlaczego tak stoją. Powinni uciekać, bo jest nocka. W ogóle nie lubię na tej wersji grać, w sumie to jest ładnie, to ładnie wygląda ten kamień.
Co to?
Ale tak to, o nie.
To jest imprezka chyba.
Tak, tu jest imprezka, siemka. MK. No to jak coś mówiłem, że nagram ten filmik o, że już buduję tą farmę, to właśnie farma jest.
Ty cię zbudował.
Zrobiona. <laughs> Zbudowałem jeden dom. Zbudowałem o wszystkie te latarnie, bo tu było mega ciemno. Dałem wszędzie te drzewa. Dorobiłem trochę tych dróg, wyrównałem. I jest taki mur im postawiłem. Teraz żaden zombiak nie wejdzie tutaj.
Wyjdzie.
Nie będzie zagrażał. Chyba że tu się zrespi, ale to... Jak się zrespi, to go zabiję, bo oczywiste.
Co oni tak ganiają tam?
O.
Dobra, właśnie w tamtego.
Nie, ja już będę kończył, bo to i tak trwa już 17 minut. A serio...
To co my się tam pobawili?
Ale serio, to ja mam nawet zakaz na ten tablet, więc lipa. Duża lipa. A z jakichś przyczyn nie powiem.
<laughs> To ja powiem.
Bo zrobiłem taką, nie róbcie wszystkiego z neta. Zrobiłem lutownicę na necie. Zrobiłem, odgapiłem od kogoś tam, co robi na necie. O, creeper. Zrobiłem lutownicę. Wszystko było dobrze, podłączyłem do gniazdka. Spaliła mi się ta lutownica. Tak, tak ogień szedł.
Podpaliła się, kredkę tam wsadził, myślała, że kredka się nagrzeje.
I jeszcze ten, no bo powinna, tak było pokazane.
Ta kredka to ci się spali, a nie nagrzeje.
Cicho bądź. I jeszcze, głupia świnia. O, i jeszcze...
Głupia krowa.
Czekaj, co ja miałem robić? Ale pole ładne, ładne zrobiłem. I wtedy wszędzie prąd wysiadł i jak walnęło coś, jeszcze ten prąd w całym domu nie było na cały dzień, bo szkorki coś wywaliło albo spaliło się tam coś, coś takiego.
O, świnia.
I była lipa. Teraz mam zakaz w sumie, tata powiedział, mam zakaz na wszystko, więc jest lipa.
Ani na rower, ani tablet, ani telefon, ani komp. No nic nie mogę robić, ale lipa przeżyję. W piłkę mogę grać fajnie. I tak wygląda moja wioska farmerów, tylko szkoda, że nie ma o tu tego. No jak zniżę się, to widać, patrzcie, niezasadzone i zasadzone. Następny film będziemy tam do księżyca lecieć albo do słońca. Tak muszę zrobić. Tam właśnie, jak mówiłem, wbijajcie tam na kanał Lukiego. U mnie filmy codziennie o, który to miał być? O 15:00. No i co? No i będę kończył.
0, 0.
Na kanał Lukiego, to mój brat. Upierdliwy, ale jest.
Ty też upierdliwy <laughs> jesteś.
<laughs> Zawsze. Dobra, to narówka, tylko teraz czekajcie. Muszę obczaić, bo robiłem to tydzień temu i muszę to obczaić, bo o, tak wyglądam.
What the fuck?
W ogóle to chyba nawet ludka sobie zmieniłem. O właśnie. Tak teraz mój człowieczek wygląda.
Taki zdzichu.
Jest bardzo ładny, fajny. Oj, wiocha. Tak fajnie wygląda, ma taki fajny strój, takie fajne gatki na szelkach, taka koszula, takie fresh, normalnie człowiek petarda. No czekaj, teraz się robiło... Ło. Dobra, to narka, będę kończył, no. Codziennie o 15 wbijajcie na mój kanał. Jak chcecie, wejdźcie tam w subskrypcję i tam wejdziecie w dzwoneczek. Tylko chodzi o ten dzwonek, że będzie wam filmy przysyłało i ten, będziecie wiedzieć, jakie są, i żeby byliście pierwsi. Co to jest? <laughs> Dobra, narówka.
Ty to lubisz.